Bardzo miło mi poinformować, że wracamy dzisiaj do rozmawiania o Harrym Potterze na tym kanale. Zaczynamy sobie od grubego tematu, dlatego że od tematu śmierci jednego z naszych ukochanych postaci, czyli Syriusza Blacka. Konkretnie chodzi mi o tą bitwę w ministerstwie, dlatego że to jest jedna z najważniejszych scen w całym Harrym Potterze. Po pierwsze, po raz pierwszy poznajemy śmierciożerców, w sensie widzimy tak dokładnie ich twarze, no bo możecie się kłócić, że w scenie na cmentarzu w czwartej części tak było, no ale oni tam mieli maski, nie? Voldemort się do nich zwracał po nazwiskach, ale mieli maski. Tutaj już ich widzimy prawdziwych i widzimy, jacy są bezwzględni w walce. To jest ich pierwsze takie otwarte starcie z Zakonem Feniksa. No i można by rzec, że z Gwardią Dumbledora też. Drugi powód, dla którego ta scena jest tak niesamowicie ważna, to jest to, że do tej pory nikt nie wierzył Harry'emu Potterowi, oprócz tam znajomych i Dumbledora, że Voldemort powrócił. Ministerstwo miało Dumbledora za głupka, że w ogóle wierzy Harry'emu, że Voldemort powrócił, że to jest przecież niemożliwe. No a w tej scenie, trochę dalej, jak już Dumbledore przyleciał, Korneliusz Knot na własne oczy widzi, że faktycznie Voldemort istnieje. Już wtedy zaczynają faktycznie jakieś tam te kroki w tym kierunku podejmować. No i trzeci powód, dla którego się tu spotkaliśmy, dlaczego ta scena jest tak szalenie ważna, jest taki, że w tej scenie Harry traci namiastkę rodziny, jaka mu pozostała. I to jest bardzo dramatyczne, dlatego że oni sobie robili tyle planów, wiecie, w trzeciej części, kiedy się poznali, już dużo przeszli, to już nawet nie będę wchodzić w szczegóły, ale Syriusz mu proponuje, że razem zamieszkają. Potem oczywiście te plany się nie udają, wiemy dlaczego, no nie, Syriusz się musi ukrywać, ale Harry marzył o życiu z Syriuszem, no to by było dla niego wszystko, to by było spełnienie marzeń, gdyby mogli faktycznie zamieszkać razem, kiedy w końcu miał kogoś, komu na nim tak szalenie zależy, jak Syriuszowi, i w tamtym momencie go stracił. Po więźniu z Azkabanu Harry nie miał za dużo czasu, żeby z nim spędzić, więc to, że dosłownie widział, jak on umiera, to jest straszne. No i stracił kolejną taką figurę rodzicielską, no ale tak musiało być, no nie, musiało tak być, żeby faktycznie w insygniach szedł na śmierć sam. Ale zanim przejdziemy do tego momentu śmierci Syriusza, musimy sobie powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo to jest bardzo ciekawe. Cała ta bitwa toczy się na piętrze 9 Ministerstwa Magii, tam jest Departament Tajemnic. I ten Departament Tajemnic zajmuje się sekretami takimi typu właśnie świata, czarodziejów, emocji i między innymi również śmierci. I w tym departamencie jest zlokalizowana ta zasłona, ta można by powiedzieć jakaś komnata śmierci, że to jest taki dziwny obiekt, do którego wystarczy wpaść i człowiek umiera i nie może wrócić na drugą stronę, nie może wrócić z powrotem na tą pierwszą stronę. Po prostu jak przez nią przechodzi, to ma zupełnie bezbolesną śmierć, po prostu nagle się znajduje na tym drugim świecie i nie ma z tego odwrotu.
To jest bardzo enigmatyczny przedmiot, że w ogóle takie coś mają w świecie czarodziejów, no ale mają i jest to najwyraźniej bardzo strzeżone, skoro jest dosłownie zamknięte w tym całym Departamencie Tajemnic. Mam nadzieję, że ja to dobrze mówię, bo ja mam książki po angielsku, więc możliwe, że wymyślam swoje słowa teraz. No i teraz scena śmierci Syriusza. Śmierć Syriusza różni się między książką a filmem, oczywiście, jak wiele rzeczy, ale w filmie doszło przez to do pewnej nieścisłości. Bo tu jest tak, toczą bitwę, mówię o książce, toczą bitwę, no i Syriusz tam walczy z Lucjuszem, okej, to jest tak samo i po prostu przez chwilę nieuwagi Bellatrix uderza w niego zaklęciem. I on pod wpływem tego zaklęcia wpada za tą zasłonę. Po prostu za nią wpada. I przez to, że to jest tak dziwne, że on po prostu tam wpada i przez to, że ten przedmiot, ta zasłona jest tak enigmatyczna, że Harry Potter nie ma pojęcia, co to jest, to Harry w ogóle się nie orientuje, że on umarł. Swoją drogą same, ja też się nie zorientowałam. Ja też jak on wpadł za tą zasłonę, to miałam takie, a nieważne, no przecież by nie zabili takiej postaci ważnej. No i w każdym razie to jest dosłownie tak, że Harry tak za nim patrzy i myśli sobie, dobra, zaraz przejdzie przecież z drugiej strony, nie? No zaraz tu wróci, nic się nie stanie. Harry kompletnie nie widzi w tym jeszcze nic dziwnego, że ten Syriusz tam wpadł. Dopiero właśnie Lupin Remus, nasz kochany, znaczy się, Remus go dopada i mu mówi, że już koniec, nie ma ratunku, już koniec. No i wtedy to do Harry'ego zaczyna powoli docierać, co się właśnie wydarzyło. A w filmie natomiast został dodany pewien efekt dramatyczny, nad którym ubolewam, bo jest tak, Syriusz faktycznie toczy pojedynek z Lucjuszem i przez chwilę nieuwagi Bellatrix faktycznie uderza w niego zaklęciem, ale to zaklęcie to Avada Kedavra. Avada Kedavra to jest zaklęcie zabijające, więc ona w niego, to zaklęcie w niego uderza, w tego Syriusza i on dopiero po tym zaklęciu wpada za tą zasłonę. Więc tak naprawdę nie zabiła go ta zasłona, tylko zaklęcie Bellatrix. No i Harry'ego reakcja jest oczywiście natychmiastowa, jest bardzo dramatyczna, tam Remus go łapie. To działa w filmie, co nie? I to jest w ogóle bardzo ciekawy case, żeby porozmawiać pod tym kątem, że właśnie pewne decyzje przy nagrywaniu filmów muszą zostać podjęte, które są inne, żeby był ten dramatyczny efekt. No ale skoro już się zdecydowali na to, żeby faktycznie ta śmierć była instant, że to zaklęcie go uderza, no bo na tym polega Avada Kedavra, to nie może być tak, że on po Awadzie jeszcze miał czas się tak powoli stoczyć, jeszcze patrzeć na boki i dopiero do widzenia na zawsze. Nie, to w ogóle nie powinno tak być. Skoro już się zdecydowali na tą Awadę, to w ogóle po co dawali tą zasłonę do tego filmu? Mógł zginąć w pojedynku, w sensie po prostu w pojedynku jako Avada Kedavra i padł. Ale z drugiej strony pewnie zagorzali fani by się wtedy zdenerwowali. Chociaż nie wiem, no bo ja byłam wtedy za młoda, kiedy ten film wychodził, ale ciekawa jestem, czy o tą Awadę też ludzie mieli problem, bo to trochę jednak nie pasuje. W książce to było napisane w taki sposób, że myślę, że... Bo ja tak miałam, naprawdę, więc myślę, że to mogło tak być.
Skończyłam czytać czwartą część, widziałam, jak Harry się denerwuje po tej śmierci, demoluje tam, wiecie, gabinet Dumbledora, dlatego że Syriusz zmarł, a mimo wszystko ja w ogóle nie wierzyłam w to, że on zmarł, nie? Ja cały czas myślałam, że on na pewno powróci w następnej części. Dopiero kiedy przyszła do mnie kuzynka i jej to powiedziałam, to dopiero mnie uświadomiła, że <laughs> no nie, nie wróci. I tak sobie myślę, że ile osób, które czytały te książki, kiedy one wychodziły od razu, ile osób dokładnie tak samo wierzyło. Ile osób sobie myślało, dobra, nieważne, przecież się na pewno pojawi w następnej części. No nie, nie pojawi się. Tak jak wiemy, pojawia się dopiero w Insygniach Śmierci, ale to przez kamień wskrzeszenia Harry'ego, więc to nas jakby utwierdza w przekonaniu, że Syriusz faktycznie zmarł. Bo gdyby nie to, no to myślę, że powstawałoby całkiem sporo teorii na temat tego, że na przykład ta zasłona to wcale nie była zasłona śmierci, tylko po prostu tam tak se jakoś, wiecie, kryjówka, jakoś znalazł z niej wyjście i sobie żyje. No ale nie, mamy scenę z kamieniem wskrzeszenia, w której wszyscy huncwoci oprócz Petera idą z Harrym na śmierć, można by rzec. No więc wiemy, że zmarł. Ale ma to swoje plusy, nie wierzę, że to mówię, no bo przynajmniej wtedy oni wszyscy połączyli się z powrotem, żeby tylko towarzyszyć Harry'emu w tym bardzo, bardzo trudnym momencie. Chociaż mimo wszystko szedł sam, no ale oni tam byli, więc to można tak ująć. Okej, to wszystko, co miałam do powiedzenia na ten temat. Widzę, że mi się trochę ściemnia, więc mogłam jednak włączyć tą lampę, ale myślałam, że się wyrobię. No ale jednak nie. Także dajcie znać, co następnego z Harry'ego Pottera chcecie usłyszeć, bo ja tutaj wracam do tych tematów. I to tyle na dzisiaj. Pa, pa!